Dzień dobry, witajcie kochane baranki, osoby spod znaku barana. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot, a to jest rozkład na marzec dwa tysiące dwudziestego roku dla wszystkich, którzy tutaj szukają dla siebie informacji, inspiracji, wiedzy, wskazówek, ostrzeżeń i podpowiedzi i wszystkiego, wszystkiego, co tylko chcecie. Czytanie ogólne, więc wiadomo, nie dla wszystkich, ale każdy może interpretować to w odniesieniu do swojego życia. Ja myślę, że znajdzie tutaj choć jedną informację dla siebie. Jeżeli jesteście ciekawi, zachęcam, zostańcie ze mną. Używamy talii Prerafaelitów oraz małego Rider Waite Smith do, do podpowiadania. Jeżeli trzeba będzie coś dopowiedzieć, to użyję tej talii. A teraz patrzymy, jak wygląda ten miesiąc. Proszę o prowadzenie, o informacje dla baranów i o jasność widzenia dla mnie. Marzec dla Was. Rycerz denarów. Więc kontynuujecie coś, jesteście już w jakimś procesie i to dalej trwa. W tym miesiącu ważny jest plan, przygotowanie się do czegoś i organizowanie. A Merkury jest w retro. Trzymajcie się kalendarza, żebyście czegoś nie przegapili, żebyście nie zapomnieli, że coś tam było umówione, coś było przełożone, później nie zapisaliście tego, no i, i klapa. Więc tutaj e, ważne, żeby pamiętać o tym, by wywiązywać się z terminu, by wszystko zapisywać, by wszystko sprawdzać i tak metodycznie podchodzić do wszystkiego, co Wam pomaga. Siedem kielichów, no to jest fascynujące. <laughs> Komuś w końcu ta siódemka kielichów pomaga <laughs> w tym miesiącu. E, czyli marzenia, wyobrażenia, dużo wizji będzie przychodziło do Was może ze względu na to, że tyle jest tej rybiej energii e, i energii znaków zmiennych, takiej bardzo inspirującej energii. E, korzystajcie z niej. To jest śnienie, w snach może dużo do Was przychodzić. E, to jest spojrzenie na coś z innej perspektywy, patrzenie szeroko. To także jest dużo opcji, dużo możliwości. E, Grunt to jest mądrze te możliwości, szanse wybierać. Co Wam może przeszkadzać, arcykapłanka? I to jest niezdecydowanie, to jest niewiedza, brak wiedzy. To jest niekierowanie się intuicją, bycie naiwnym. A to jest ciekawe, no bo jakby te same Energii nam się pokazują, co pomaga i co przeszkadza, jakby to samo. No bo to może być jakaś kobieta działająca z ukrycia i trzeba by tutaj uważać, żeby wszystkiego, wszystkiego nie mówić, żeby nie otwierać się za bardzo przed kimś, kogo, komu nie ufacie przede wszystkim. Ale to jakby tutaj trochę szwankuje ta intuicja i jesteśmy w takiej troszkę patowej sytuacji w tym momencie, z tego co widzę, bo niby fajnie, fajnie, niby ta energia jest inspirująca i sprzyja artystom, sprzyja tworzeniu, głowa w chmurach i tak dalej, ale no są też tego minusy. Można czegoś nie zauważyć, można dać się wpędzić w maliny. Uważałabym na kobiety szczególnie, na kobiety. Takie niebezpośrednie kobiety. Są osoby, które... No to dobra, to może nie, jest, nie są tylko kobiety. No tak ja często czytam arcykapłankę jako taką kobietę, ale też czytanie ogólne, więc może chodzi o mężczyznę także. Osoby, które nie mówią wszystkiego wprost i my wiemy, że one nie mówią tego, że nie mówią tego, co, co mają na myśli. Mówią to, co chcemy usłyszeć, że w zasadzie to nie wiadomo, jak się przy tych osobach zachować. Więc na takie osoby ja bym szczególnie tutaj uważała. Co odchodzi do przeszłości i co przychodzi nowego. Odchodzi trójka buław, przychodzi dwójka kielichów, jakiś partner, jakaś wspólnota. Co jest największym wyzwaniem? Odpowiedź na to wyzwanie. Co jest największą siłą? Chcę ją kierować. Co robić? Czego nie robić? I wy w tym miesiącu. Szczególnie karty zwracają uwagę na to, by nie zaniedbać pracy, bo moglibyście mieć tutaj e, reprymendę albo wyciągnięte w ogóle jakieś konsekwencje e, z, z takiej sytuacji. Gdybyście zaniedbali pracę i nie wywiązali się z czegoś. Dlatego zwracam uwagę, piszcie, zapisujcie sobie wszystko, żeby niczego nie zapomnieć, co obiecaliście, do czego się zobowiązaliście. Wszystkiego trzeba dopełnić, wszystkich obowiązków, bo możecie być rozliczani z tego bardzo surowo.
Ciekawe czytanie, powiem Wam. Ciekawe, bo myślę, że barany, osoby bardzo ogniste radzą sobie w takiej energii. Ja kiedy to widzę, to, <laughs> to bym chciała gdzieś się schować. <laughs> Dlaczego? Bo tutaj jest dużo konfrontacji. Bo tu jest dużo um, e, takiego oczekiwania, e, odważnego kroku, wyjścia po coś, później takie bach, zderzenie się ze ścianą, odbicie się, idziemy w drugą stronę, dużo takiej dynamiki tutaj jest. Jest to na pewno jakaś relacja i relacja z drugim człowiekiem jest bardzo, bardzo istotna i zaraz dopowiemy dlaczego. Wasza siła to jest piątka mieczy. Walka z przeciwnościami, walka o swoje, w co to kierować w wierze. Wy pokazujecie się jako król denarów, odpowiedzialni za coś. Kreatywni, taka energia geniuszu tutaj się pokazuje. Miesiąc jest pokazany jako stabilny, spokojny, taki, w którym trzeba przygotowania. A jednocześnie energie są tak bardzo sprzeczne, tak jak na samym początku były bardzo sprzeczne, dalej są bardzo sprzeczne, bo wyzwaniem jest sprawiedliwość, jakieś sprawy urzędowe, surowa ocena kogoś, nieuczciwość, walka z tą nieuczciwością, odpowiedź na to rydwan. Iść dalej, jechać dalej, odważnie kroczyć. Nie dać się zrobić w bambuko, nie dać się wpędzić w maliny, nie być naiwnym. Już do <laughs> koziorożców powiedziałam, żeby nie być frajerem i tutaj znowu e, to powiem, e, bo e, jest tutaj jakaś taka doza naiwności. Naiwności, przez którą można zaniedbać pracę. A szkoda by było. A szkoda by było tego. Dobra, zaraz, zaraz dołożymy, ale mam wrażenie, że ktoś tutaj może być e, oszukiwany przez e, partnera, jakiegoś tam partnera. To może być zakochanie, to może być e, przyjaźń. Ktoś tutaj e, nie mówi całej prawdy. E, ktoś e, obiecuje wiele możliwości, ale o wielu konsekwencjach na przykład tych możliwości nie wspomina. Są jakieś oczekiwania, te oczekiwania odchodzą do przyszłości i jest tutaj właśnie zderzenie się z jakąś rzeczywistością. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. No nie powiem, nie powiem. Ciekawe. Dobra, jakie to oczekiwania odchodzą do przeszłości? Sześć mieczy, oczekiwania odnośnie y, jakiejś podróży. Oczekiwania z odległości. Oczekiwania dotyczące przemieszczenia się gdzieś, otrzymania czegoś z odległości.
Aż dołożę jeszcze jedną kartę. I sprawiedliwość, która jest wyzwaniem. Jakaś nieuczciwość osoby z buław. E, nieuczciwość z odległości osoby, która na przykład oszukiwała, bo mamy giermka mieczy i as buław, to może być mówienie nieprawdy, szerzenie nieprawdy, oszukiwanie, e, dawanie właśnie takich e, e, obietnic bez pokrycia. No nie wiem, albo ktoś w stosunku do was, albo wy do kogoś. Już tam nie będę się zastanawiać w ogóle, kto. Ja czytam tylko energię. Więc jest taka energia, że ktoś obiecywał, podpisywał jakieś umowy, no szczególnie obiecywał, opowiadał o czymś, co tak naprawdę nie zrealizuje się. I odpowiedź na to królowa denarów i rydwan. I ja tu czuję, że zabierać co moje i uciekać z tego, zawalczyć o swoje. Szybko, szybko zająć się tą sprawą. Nie ciągnąć jej, szybko ją uciąć, bo wieża mówi, giermek denarów, to jest gdzieś przy pracy. E, al, przy pracy albo przy jakiejś nowej znajomości. Mm, albo może to także dotyczyć dziecka. Tu mamy dwóch giermków i to by mówiło o jakichś tam rozwodach, nie wiem, tam a, jakichś takich relacyjnych może sprawach, gdzie tam są jeszcze dzieci. E, to tutaj e, karty w ogóle pokazują, że wy jesteście w Królu Denarów, jesteście i dwójka denarów, jesteście odpowiedzialni za swoje finanse, za to, jak nimi pokierujecie, ogólnie za swoją stabilizację, za swoją pozycję życiową. E, jesteście odpowiedzialni za siebie, tak jak my wszyscy. E, I w tym miesiącu należy zająć się finansami szczególnie, e, zobowiązaniami, podpisami, umowami, tym, na co my się umawialiśmy, a tym, jak jest. Tu są relacje, e, zaufanie komuś, kto może nie mówił wszystkiego. As mieczy i arcykapłanka. No słuchajcie. Ktoś mógł nie wspominać o tym, że ma partnerkę, ale to przychodzi jakby z przeznaczenia. Relacja jeszcze. Mhm. Ktoś mógł nie mówić o tym, że ma partnerkę. Ktoś mógł nie mówić o tym, jakie ma plany. I wy możecie czuć, że teraz to, co wy możecie z tym zrobić, że może nic nie możemy z tym zrobić. A tak naprawdę to nieprawda. Karty mówią, żeby burzyć to wszystko do zera i budować od nowa. Rezygnujemy z wszystkiego i na nowych warunkach to będziemy budować.
Możemy w ogóle wyjść z tego, zakończyć. Co robić? Czwórka buław i król kielichów. E, jakiś mężczyzna może być pomocny w zakończeniu tego całego procesu. E, możemy także... Pokazuje się też wesołe świętowanie generalnie. Przy tym wszystkim pokazuje się wesołe świętowanie i radość. Może być tak dla niektórych, że coś tam w pracy są problemy, ale w związku jest bardzo fajnie, poznajecie fajną osobę. Um, jakieś ograniczenia przy tej relacji też mogą być, ale yy, jakby do, do przeskoczenia, bo ta ósemka mieczy mówi o tym, że to są wyobrażone przez nas ograniczenia, że tak naprawdę wszystko jest do ogarnięcia. Yy, I, i, no i pokazuje się tutaj jakaś stabilna bardzo osoba, na której można polegać, z którą można budować bardzo trwałą relację w czwórce buław. Znaczy na tyle trwała, na ile trwała ona jest. No, jest to jakaś taka tymczasowa stabilizacja, która później może zamienić się w coś poważniejszego. Czwórka buław mówi też o zwieńczeniu, domknięciu tematów. I to się może wiązać z, z mężczyzną z trygonu wody albo z osobą, którą darzycie dużym uczuciem. Czego nie robić? Mamy rycerza kielichów i czwórka denarów. Ktoś może Wam oferować jakieś kwestie finansowe, zainwestowania w coś, um, oczekiwać od Was jakiegoś wkładu. To nie musi być wkład materialny, w sensie to może być Wasz czas, Wasze zaangażowanie, um, Wasza uwaga. Ktoś by tutaj mógł coś takiego Wam oferować, obiecywać, proponować i to jest na pozycji tego, czego nie robić. Czyli nie inwestować w marcu, nie pożyczać nikomu pieniędzy, nie pozwalać też jakiejś osobie przekraczać waszych granic, jeżeli jej nie ufacie. Sami, samemu też się nie otwierać przed tą osobą, jeżeli nie ufacie takiej osoby, nie opowiadać o swoich planach, marzeniach, bo one mogą wtedy spełznąć na niczym. I tutaj mamy kwestię tej zaburzonej, bardzo zaburzonej tutaj komunikacji, e, gdzie ktoś może od was coś wyciągać. W sensie pytać, no ale co tam, ale jak tam i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jest walka przy rozmowie, przy komunikacji, staranie się, żeby jakaś tutaj yy, żmija, <laughs> żeby jakaś żmija nie wtrącała się za bardzo. Yy, bo z tego mogą wyniknąć plotki, przekazanie tego dalej. Yy, Wygadanie jakiejś tajemnicy, sprzedanie planu i później nic z tego nie wychodzi. Tak, dla, także no, trzymamy zdrowe granice, szczególnie w stosunku do osób, które są z nami nieszczere, samej o sobie zbyt dużo nie mówią, nie są otwarte e, i zwracamy uwagę na to, co mówią ludzie generalnie o sobie i w jaki sposób mówią, no bo wyzwaniem jest problem e, ze zdiagnozowaniem szczerości. Co Wam pomaga? Mamy tu siedem kielichów i król buław. No i tutaj są jakieś takie kreatywne pomysły. Jeżeli coś tworzycie, jeżeli jesteście artystami, osobami kreatywnymi, tutaj macie dużo, naprawdę dużo energii takiej twórczej i kreatywnej, bo ta piątka mieczy i ósemka buław, ona także może mówić o tym, że wymyślacie coś, co przewraca do góry nogami całą jakby sferę um, zawodową waszą, waszych działań, wyko- wykonywania czegoś. Że to jest tak, e, to jest umiejętność znalezienia jakiegoś rozwiązania na bardzo duży problem e, i wszystko jakby burzymy do zera, budujemy od nowa i to jest naprawdę bardzo dobre, bardzo dobrze to działa. Więc to jest bardzo pozytywne. To są zmiany w pracy, zmiany w działaniu, zmiany w, nie wiem, narzędziach, jakich używacie, kolejności wykonywanej tej pracy, organizacji pracy może także. Coś było dużym problemem i teraz dzięki odwadze takiej, e, dzięki no, takiemu ryzykanstwu nawet, no dużo tu jest odwagi, po prostu dużo odwagi i zaryzykowania, by zrobić coś inaczej niż do tej pory. Dużo jest tutaj progresu zawodowego, bardzo dużo. Dużo jest też ryzyka w tej sferze. Miesiąc się pokazuje w rycerzu denarów i dwójce mieczy. Kurczę, no, nie, no jest takie to śmierć, dwójka, mak. Możecie mieć problem z jakąś osobą decyzyjną, szczególnie w pracy. Tu jest bardzo dominująca osoba. Powiem wam tak, tutaj jest jeszcze ósemka denarów pod spodem. Jest arcykapłan, jest mag. Niemożność dogadania się z kimś i trzeba tutaj zmienić w ogóle zasady tego, jak my to robimy. Bo jest tutaj duża spina. Nie, nie można się dogadać, nie można się porozumieć. Albo w związku, albo yy, w pracy. Ale wiecie, co jest najciekawsze? Że to tak miało być. Bo przychodzi dwójka, czyli jakaś tam relacja, wydarzenie z przeznaczenia i złudzenie, że w tej sytuacji nie ma rozwiązania. I złudzenie, I w tej sytuacji trzeba rozwiązać właśnie ten problem. Robić wszystko, czyli pięć mieczy i osiem buław, robić wszystko, żeby odbudować to na nowo, bo pomysł może być dobry, idea może być dobra. Tutaj jest problem szczególnie w relacji i kwestii dominacji jednej osoby nad drugą. Że ktoś chce decydować, ktoś chce mieć ostateczne słowo. Jakieś silne osobowości tutaj się spotykają. Więc ta relacja, ten związek, nieważne co to jest, jaka to jest relacja, ona może się udać. Można sobie poradzić z ograniczeniami, które napotkaliście. No i tutaj mamy, yy, mamy piątkę buław, mamy jeszcze szóstkę buław, czyli takie no, osiągnięcie czegoś, ale jakim kosztem. E, postawienie na swoim, ale jakim kosztem. I osoba decyzyjna, niechęć do współpracy. Mamy kartę współpracy tutaj, ale tak naprawdę widzimy jedną osobę, nie tak jak zazwyczaj trzy. Jest jedna osoba, która e, wykuła niemalże swoje lustrzane odbicie, a pomocnicy są nieuwzględnieni. Nie wiem, czy e, na przykład macie świadomość tego, że e, na przykład starożytne rzeźby lub dzieła renesansowe. Wiele dzieł sztuki było tworzonych przez uczniów danych mistrzów, którzy są nieuwzględnieni w tytule. Jest tutaj bardzo dużo pracy, którą wykonały osoby, o których my nie mamy pojęcia. Wiemy tylko o, nie wiem, Da Vinci, wiemy o Dawidzie, wiemy o Matejko to chyba sam, chociaż nie wiem. O wielu artystach wiemy, o tym jednym, jednym, najbardziej znanym. Ale ci wszyscy, którzy wykonali większość pracy, są w tle. Nikt o nich nigdy nie mówi. Nie mają udziałów z tego wszystkiego. I chodzi o to, żeby każdy był tutaj ważny, no nie? Żeby każdy był uwzględniony. Jest jakaś taka tutaj sytuacja, że na tych zasadach, na jakich jest ustawiona ta praca, współpraca lub relacja, na tych zasadach to funkcjonować nie może, dlatego pojawia się wieża. Burzymy to i budujemy od nowa, bo tak być nie może. Bo wszyscy są ważni, a nie tylko jedna osoba. I na pewno ta sytuacja Sprawia, że wracamy jakąś równowagę, przywracamy uczciwość i robi to w efekcie dobrze jednej i drugiej stronie i ma to konsekwencje nie tylko w obrębie pracy, tylko w ogóle w życiu jednostki, życiu tych osób, uczestników tej całej sytuacji. Kiedyś trzeba było tego doświadczyć. I spotykają się osoby i w końcu mogą ze sobą doświadczyć tego. No, czyli definicja karmy. <laughs> Proszę o afirmację. Proszę o afirmację dla baranów na marzec dwa tysiące dwudziestego roku. Bardzo proszę o informację, o afirmację, inspirację na marzec dwa tysiące dwudziestego roku dla baranów. Ok, ja zamykam oczy i wyciągam dla Was kartę. Oto. Co my tu mamy? Wyrażam swoją kreatywność. Moje niepowtarzalne talenty i zdolności twórcze przenikają moją duszę, a ich ekspresja jest niezwykle fa- satysfakcjonująca. Moja kreatywność jest zawsze mile widziana. Myślę, że nie muszę nic dodawać. Życzę Wam wspaniałego marca, dużo odwagi, brońcie swoich racji, bo zasługujecie na to i macie do tego prawo. Buziaki dla wszystkich, pa pa.